Dzień dobry, naszym gościem jest ona.
Ja jestem gościem, owcą jestem.
Jest owca, ale na dwóch łapach. Jak to jest wejść <laughs> z ławki i wygrać?
No bardzo fajnie. Przyznam szczerze, że bardzo fajne uczucie. Wchodzisz z ławki, możesz pomóc.
A powiedz mi, a dlaczego nie wychodzisz w pierwszym składzie?
A, no bo ja to jestem tylko tutaj dla pomocy. <laughs> Nie, nie, a tak poważnie to y, mam takie fajne i takie dobre koleżanki, y, które grają w pierwszym składzie, że nie jest to dla mnie żadną ujmą, że zaczynam mecze z ławki i, i zawsze jestem gotowa do wejścia.
Bo najważniejsza jest?
Drużyna!
Tak, właśnie. A powiedz mi jeszcze, a mam takie pytanie, masz jakieś swoje rytuały przedmeczowe? Coś, jakieś, jakieś coś, albo szczęśliwa bielizna, albo nie wiem dlaczego bielizna mi akurat przyszła do głowy, albo jakiś e, gumka do włosów na przykład, albo coś, makijaż, perfum.
Yy, o pewnych rzeczach nie będę mówić publicznie, ale z takich, o których mogę się wypowiedzieć, no to zawsze wskazana jest drzemka i przed wyjściem na mecz dobra kawa i wtedy tak.
Okej. Drzemka. O, to, to też stosuję drzemki nawet jak nie gram meczu.
Tak, no w sumie, ale właśnie ja tylko chyba przed meczami, bo to w trakcie, w trakcie tygodnia tego nie robię, więc to jest dziwne.
Nie? Między treningami nie, nie drzemiesz?
Bardzo rzadko się zdarza.
No, owca, to bardziej borsuk drzemie niż owca, nie?
Bo świstak może.
Śwista, właśnie. A czy ciebie też strzygą na wiosnę?
Tak, tak, zawsze na wiosnę, jak kończymy tutaj sezon, to ja wybieram się na, tak, na strzyżenie, strzyżenie owiec.
Strzyżenie jest.
Jestem zawsze łysa, tak od maja do, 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 do lipca. W sierpniu jak zaczynamy, to już mam długie włosy z powrotem, ponieważ one tak bardzo szybko rosną. Po prostu to jest owcza wełna, także jeśli ktoś potrzebuje, to zapraszam, ja chętnie oddam, także nie ma problemu.
I na koniec sezonu obiecuję, że pokażę swój dzwonek.
Tak.
Owczy.
Właśnie o tym też pomyślałam, że właśnie to pokażę. <laughs>
Jesteśmy gotowi. Przed nami Ola.
Tak, dzień dobry.
Ja mam na imię Bartosz. Miło poznać.
A, y, to możemy się tak przedstawić.
No, tak, to, no, to czekaj.
Y, tutaj y, Bartosz i...
O, Aleksandra.
Tak, super, to takie, takie. To tak robimy zawsze na wywiadach, więc podłapiemy później.
Tak. To ta dłoń zadaje te siarczyste ciosy.
Mm, no, prawo...
No co, jest power, nie?
No jest jakby słynę, słynę z siły, może jeszcze jak uzupełnię to technicznie będzie jeszcze fajniej.
No.
Natomiast no,
No i właśnie, co można powiedzieć po takim, po takim meczu, no?
urosło.
Taki, ja zawsze, zawsze jak patrzę na dziennikarzy i oni zadają te głupie pytania, jak ten, i teraz sam jestem w tej sytuacji i w zasadzie co, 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 co zawodnik czuje? Pierwszy set wygrany, a potem?
A potem dupa za przeproszeniem, <laughs> dupa, bo, bo no, czuję się złość, bo tak naprawdę fajnie to wyglądało w pierwszym secie z naszej strony, zaprzepaściłyśmy tą e, no, bardzo wysoką przewagę.
Mhm.
To najbardziej boli, dlatego występuje to wkurzenie.
Mhm. Mhm.
Potem e, same oddałyśmy, także e,
Trochę blokiem, tam pograły dziewczyny z Bielska, co?
oj, dzisiaj super zagrały blokiem. Ja nie ukrywam, że dawno nie miałam
Mm.
Tylu czap.
Tak, tak, tylu czap też, dziękuję bardzo. Ale t- tak, tak fajnego jakby szczelnego bloku. No bardzo ciężko włączyć.
No, no. A słyszałeś o ich problemach, że tam w ogóle to było łatanie jakieś, nie? Na tym bloku.
Jakie łatanie.
Mhm. No dobra, to nie.
Słucham, słucham, jak już rozmawiamy, to słucham.
Nie, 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 w sensie ten y, zawodniczki z Bielska, tam kontuzję po prostu, nie?
E, tak, tak, widziałam, że, że zawodniczka Ogoms nie grała, no ale Nela Moskwa, która dostała M V P, przepraszam, udowodniła.
No właśnie, no dobrze. Zapamiętałeś jakąś czapę szczególnie mocno?
Tak, tą jedną miałam taką bardzo fajną piłkę do antenki i właśnie to chyba była Nela, chociaż nie wiem, czy nie Panda, w sensie Martyna Świrat. Takie rączki po tamtej stronie to było.
Chyba no. No właśnie. No dobrze, to ja życzę ci wszystkiego dobrego, przede wszystkim zdrowia i zwycięstw.
Aha, bo już ze sobą graliśmy, to teraz zwycięstwo. <laughs> Dobrze.
Znaczy, no nie, czemu ze sobą?
Dobrze, dziękuję bardzo.
Ja, ja jestem bezstronny, ja to wiem.
Okej. Ale już z Bielskiem dwa razy, także dziękujemy bardzo.
Wszystkiego dobrego, cześć.